Cześć. 80. rocznica ludobójstwa Polaków na Wołyniu, wymordowanych przez ukraińskich nacjonalistów w ramach etnicznej czystki, przynosi wstyd i władzom ukraińskim, i polskim, zwłaszcza teraz, w świetle hekatomby ukraińskiej ludności urządzanej przez agresora z Rosji. Kiedy, drodzy Państwo, jak nie teraz, władze ukraińskie w świetle swojej tragedii i tak wielkiej pomocy udzielonej Ukraińcom przez naród polski, mimo takiej rany, która tkwi w naszej pamięci, a mimo to wyciągnęliśmy do Ukraińców dłoń. Kiedy więc, jak nie teraz, Ukraina winna dosłownie i w przenośni powiedzieć Polakom: prosimy o wybaczenie i ogłosić, że każda kość pomordowanych polskich dzieci, kobiet i mężczyzn zostanie odszukana i z szacunkiem pochowana w ziemi zroszonej polską krwią. Mówienie, że są to ofiary Wołynia, tak jakby ten Wołyń był jakimś ludobójcą, który przybył z kosmosu albo z Moskwy na ukraińską ziemię, jest unikaniem prawdy. Był ambasador Ukrainy w Berlinie za haniebne wypowiedzi o winie Polaków w czasie rzezi wołyńskiej. Za karę został mianowany wiceministrem spraw zagranicznych Ukrainy. OUN, UPA i Bandera są bohaterami Ukrainy, drodzy Państwo. Mają dzisiaj swoje ulice i place. Są bohaterami tworzącymi chwalebne karty wolnej Ukrainy i wzorami do naśladowania dla przyszłych ukraińskich pokoleń. Pan Zełenski nabrał wody w usta i liczy, że Polacy stracą swoją pamięć historyczną. Jeśli tak dzieje się teraz, drodzy Państwo, to co będzie jutro? Jak ma wyglądać przyjaźń między naszymi narodami? Jak mamy budować zgodne współżycie w przyszłości? Teraz właśnie jest najlepszy moment w obliczu krzywd doznanych przez Ukraińców od Rosji, by uderzyć się w piersi za swoje zbrodnie i oczyścić krwawą ranę z przyjaznym polskim narodem. Tym bardziej, że Ukraińcy mają współczesnych bohaterów z wojny z Rosją, którzy mogą być wzorcami dla ukraińskiego narodu, udowadniającymi prawa tego narodu do swojej historii, swojej dumy, swojej tożsamości, a nie Stepan Bandera, dokonujący ludobójstwa polskiego narodu. Narodu, który dzisiaj jest wręcz komiwojażerem interesów ukraińskiego narodu. Władze Ukrainy w obliczu swojej tragedii i tego, jak Polacy ich wspierają, powinny się palić ze wstydu, że jeszcze nie usłyszeliśmy od Ukraińców słowa wybaczcie i nie zapadły decyzje o ekshumacjach pomordowanych Polaków.
A władze polskie winny płonąć ze wstydu za godzenie się na taki brak poczucia elementarnej przyzwoitości władz Ukrainy wobec historii i bratniego narodu. Gdyby to jeszcze kluczyły polskie władze będące kosmopolitycznie i obojętnie nastawione do naszej tożsamości narodowej. Ale ten rząd i formacja obecnie rządząca w Polsce mają gęby pełne bogoojczyźnianych frazesów, pięknych, patriotycznych haseł i zarazem mają je w dupie w świetle koniunkturalnych interesów z Ukrainą. Prezydent Duda wysyła księdza Isakowicza Zaleskiego na drzewo, gdy ten upomina się o pamięć i ekshumację pomordowanych, a premier Morawiecki klęczy w polu pod krzyżem z pogiętych patyków. Wstyd, panie premierze, panie prezydencie, wstyd, panie i panowie, którzy rzeź narodu polskiego na Wołyniu, wyrżniętego przez Ukraińców, chcecie obejść bokiem. Niech już ta niezręczna rocznica minie. Słowa, słowa i żadnych konkretów, ani z ust pana Zełenskiego, ani żadnych decyzji o ekshumacji. Tylko jęczenie polskich władz, żeby władze Ukrainy zlitowały się wreszcie i ogłosiły prawdę. Postanowiliście w imię swoich taktycznych gierek szkłem dupę podetrzeć. Ale przysłużycie się tylko źle i sprawie ukraińsko-polskiego pojednania i źle sami na tym wyjdziecie, bo naród polski zapamięta to i władzom Ukrainy, i wam. Historii, tak jak pamięci narodu, nie da się wymazać gumką. Lepiej by pozostała, ale zaleczona blizna pamięci, a nie ropiejąca rana czy dziura po wytartej gumką karcie historii. Swoistą ironią losu była ostatnio porażka ozdobionej ukraińskimi symbolami Igi Świątek na kortach Wimbledonu z ukraińską tenisistką i to w dniu 11 lipca. Zbieżność dat, czyli mordu wołyńskiego z porażką pani Igi, rzecz jasna przypadkowa, ale wymowa szczególnie gorzka. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie byłoby milej, gdyby polski reprezentant, za którego sukces Polacy trzymają kciuki, walczył z biało-czerwoną wstążką przyczepioną do czapki, nawet jeśli zalicza porażkę. Następnym razem niech pani Świątek przyczepi sobie także z drugiej strony flagę Ukrainy, a może i na czubku głowy, robiąc z siebie polityczny słup reklamowy. Na korcie czy innej arenie sportowej powinny odbywać się nie demonstracje polityczne, lecz demonstracje sportowej siły. W życiu jest czas i miejsce na wszystko. Ale właśnie wszystko ma swoje miejsce. Nie mieszajmy rakiet tenisowych z innymi rakietami.